Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym podsumowaniem półrocza. Postanowiłam, że podzielę sobie te filmiki na takie części i będą podzielone kategoriami. Na początek rzucam Wam najlepsze thrillery i kryminały. I wybrałam po trzy, żeby nie było tego za dużo, więc trzy najlepsze thrillery psychologiczne i trzy najlepsze kryminały. Później będzie literatura piękna. Wybrałam dla Was najlepsze powieści psychologiczne. I myślę, że jeszcze dorzucę z jedną kategorię. Ale na początek, tak jak mówię, te. Powiem Wam, że pierwsze półrocze było dla mnie bardzo dobre. Chyba to jest jeden z najlepszych no, takich roków czytelniczych dla mnie osobiście, bo w ciągu 6 miesięcy przeczytałam 120 książek, więc sporo. Ale powiem Wam, jeśli chodzi o kryminały i thrillery, to trafiałam bardzo często na motywy, na treści, które są dosyć powtarzalne w tym gatunku literackim. I takich książek starałam się Wam nie przedstawiać, nie pokazywać tutaj, no bo dosyć często się o nich mówi. Natomiast starałam się wybrać coś, co rzeczywiście jest takiego nowego, świeżego, coś, co warto się z tym zapoznać. I mam nadzieję, że coś z tego sobie wybierzecie. A dodatkowo powiem Wam, że no, w tym roku książki to rzeczywiście to jest taka dla mnie opoka emocjonalna, egzystencjalna i wszystko, więc wszystkim gorąco polecam czytanie. A teraz, żeby już nie przedłużać, to zaczynamy. I zaczynamy od thrillerów psychologicznych. I pierwszy thriller, polska autorka Aleksandra Śmigielska, Wiem o wszystkim. Dlaczego się znalazł w tym zestawieniu? Dlatego, że opisuje motyw, który jest dosyć no, rzadko poruszany w tego typu literaturze, a już no, nie znalazłam, żeby był w podobny sposób, tak jak jest tutaj. Jaki to motyw? To jest przedstawienie różnych obliczy macierzyństwa i tego, jak miłość matczyna właśnie może mieć tą mroczną stronę, bo ile jest w stanie zrobić matka dla dziecka, żeby chronić dziecko. Czy nawet jak dziecko zrobiło coś złego, to czy matka weźmie na siebie tą winę, tą odpowiedzialność, będzie chronić to dziecko ponad wszelką cenę, żeby nawet poświęcić siebie, poświęcić innych. Ta książka stawia bardzo dużo takich pytań o moralność, o dylematy moralne, ale też zmusza szczególnie kobiety, szczególnie matki do wejścia w tą rolę i zastanowienia się, jak ja bym się zachowała, gdyby moje dziecko było w podobnej sytuacji. Więc gorąco Wam polecam. To pierwszy. Kolejny, Kochane córeczki, Sally Hepworth. I powiem Wam, to książka, po której nie spodziewałam się aż tyle, ile dostałam. Dlaczego? Dlatego, że wiecie, i okładka, i gdzieś tam ten blurb na końcu bardziej informował, że myślałam, że to będzie po prostu taki zwykły thriller o tym, jak, nie wiem, jakaś tam kobieta no, źle się zachowuje, pełniąc rolę rodziny zastępczej, matki zastępczej. Natomiast ten thriller ukazuje nie tylko po prostu no, okropne wręcz oblicza właśnie rodziny zastępczej, matki zastępczej, ale ja zgłębiałam się też bardziej, jeśli chodzi o ten problem, jak wyglądają rodziny zastępcze w Australii i powiem Wam, że to nie jest odosobniony problem, że to nie jest też tylko taka zwykła fikcja literacka, tylko tam rzeczywiście takie rzeczy się zdarzają. Dlatego tym bardziej według mnie warto się zapoznać z tą powieścią. Opowiada o kobiecie, która pod pozorem, no, że sama gdzieś tam nie może mieć dzieci, ale bardzo chce tą miłością obdarzyć inne dzieci, ma ogromny teren, posiadłość, więc adoptuje, tak, przygarnia jako matka zastępcza dziewczynki. Głównie dziewczynki, bo to chce mieć takie córeczki swoje, najpierw takie troszkę większe te dziewczynki, a później nawet niemowlaków, ale pod obliczem tej idealnej matki zastępczej, jaką gra na zewnątrz, co tam dzieje się w środku, co te dzieci przeżywają tam i czy rzeczywiście osoby postronne z zewnątrz nie widzą tego, czy nie chcą widzieć, czy lepiej zamknąć oczy, lepiej się od tego odciąć, lepiej udawać, że wszystko jest w porządku, bo przecież to i tak są, nie wiem, jakieś tam dzieci, tak, sieroty. Mocna, wstrząsająca, a dodatkowo no tutaj mamy też no, ukazujący Osobowość mocno psychopatyczną i to od dziecka, no, tej jednej z bohaterek. No i tak jak mówię, i ten wstrząsający obraz no, tych dzieci i również handlu dziećmi, więc gorąco Wam polecam. I ostatni thriller, taki, który no, mocno gdzieś też wrył się we mnie, jeden z lepszych thrillerów, jakie czytałam, takich psychologicznych, Perseidy, Ewa Przydryga. Jest to powieść wielowymiarowa, jest to powieść, w której prawie każdy z nas coś dla siebie znajdzie, dlatego, że tak jak mówię, tutaj nie ma jednego motywu. Tu tych treści, tych portretów psychologicznych, tych sytuacji takich z życia jest bardzo dużo i dzięki temu większość z nas coś tutaj dla siebie znajdzie. W całości no, jest to niezwykły obraz, a dodatkowo jeśli ktoś nawet nie szuka takiej głębi psychologicznej, choć tutaj jest jej naprawdę bardzo, bardzo dużo, no to też znajdzie no, ciekawą taką zagadkę. Dodatkowo mamy tutaj też wątek historyczny szpitala psychiatrycznego, więc to jest taka książka, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie, dlatego tym bardziej ją polecam, ale tak jak mówię, najbardziej to tą głębię psychologiczną, gdzie no tutaj jest dosłownie spektrum, szerokie bardzo spektrum różnych, różnych problemów psychologicznych, więc gorąco Wam ją polecam. I to są trzy thrillery. Teraz przechodzimy do kryminałów. Zaczniemy od pierwszego. Robert Małecki, Rumor. No, wybrałam ten kryminał. Powiem Wam, wiem, że przez wielu jest on traktowany jako taki kryminał sensacyjny. Dla mnie no, bardziej wybrzmiewał tutaj ten krzyk tego głównego bohatera, ten krzyk i jego taka walka o to, żeby chronić dobre imię swojej żony za wszelką cenę, bo uważał, że jest jej to winien. I ta jego determinacja, ta jego siła i to, jak to wybrzmiało w tej powieści, no to to było dla mnie takie no, najważniejsze. Jest tutaj też ciekawy motyw takiej przyjaźni męskiej, ale tak jak mówię, ja wybrałam tą książkę jako najlepszy kryminał, bo po prostu ten krzyk tak tutaj wybrzmiewał. Ta determinacja tego głównego bohatera, no że to mi się najbardziej podobało, to jak zostało to przedstawione i opisane.
Kolejna to jest Bernard Minier Niewidzialne, przepraszam. I dlaczego ten? Dlatego, że po pierwsze autor według mnie jest mistrzem tworzenia no, takich świetnych zagadek kryminalnych, które, wiecie, ja nie cierpię kryminału, gdzie na koniec mamy rozwiązanie, gdzie za przeproszeniem królik z kapelusza wyskakuje i jest totalne zaskoczenie. Tylko że jest jakaś przyczynowość, jest jakiś skutek, że możemy sami gdzieś tam drogą dedukcji do tego dojść, tak, razem z bohaterami. I Bernard Minier tak pisze. Dodatkowo te jego kryminały są mocno społeczne i psychologiczne. On obnaża problemy społeczne nie tylko Hiszpanii, no bo tutaj akurat się dzieje rzecz w Hiszpanii, ale ogólnie, no, jakie są we współczesnym społeczeństwie. I tutaj mamy dwa takie główne problemy. Jeden to jest, że ci najbiedniejsi i też te osoby, które są tych niższych klas społecznych, szczególnie prostytutki, szczególnie właśnie, tak jak mówię, osoby bezdomne, biedne, no to są spychane nawet właśnie jeśli chodzi o sprawiedliwość na te ostatnie miejsca. Czyli czasami jedna śmierć kogoś bogatego, wpływowego stawia po prostu, że mamy nieograniczoną liczbę ludzi przeznaczoną do danego śledztwa, a mimo tego, że gdzieś są masowe mordy, to jest jedna osoba wyznaczona, bo przecież te osoby nic nie znaczą. I to jest ten taki dualizm społeczny, mocno tutaj wybrzmiewa i no, bardzo tutaj uderza to, tak? Taka ta niesprawiedliwość, to jest pierwsze, ale ten dualizm społeczny tutaj będzie w różnych aspektach. I tak jak to wygląda no, obecnie w społeczeństwie, to tak tutaj mamy też odzwierciedlenie w tej powieści, bo właśnie mamy dwa równoległe śledztwa, ale są to właśnie bardzo różne. Mamy tutaj też pokazane właśnie jak też, nie wiem, śmierć jakichś bogaczy, ile można na tym też ugrać, jak też to przekuć w jakąś ideologię i tak dalej, a w zasadzie no właśnie tych innych to, no nie wiem, co można z tym zrobić, tak? Nikt się nimi nie interesuje. Jest tutaj też takie hasło, oczywiście śmierć bogaczom, ale czy tak naprawdę zależy komuś na tym, żeby no, ci bogacze umarli, czy coś się za tym innego kryje, albo żeby coś bardziej ukryć. Bardzo ciekawe są też portrety psychologiczne głównych bohaterów, szczególnie no, naszej głównej bohaterki Lucy Guerrero, porucznik, którą ja bardzo polubiłam i będę czekała na kolejne części no, tej serii, bo to jest już druga. I ostatni kryminał, thriller, ale chyba bardziej do kryminału, to jest Izabela Janiszewska i Wrzenie. Iza Janiszewska kolejny raz udowodniła, no, że jest mistrzynią tworzenia kryminału w połączeniu z thrillerem takim psychologicznym. U niej ta głębia psychologiczna bardzo wybrzmiewa. To jest kolejny tom serii o Larysie Luboń. Mi wcześniej ta seria przypominała no, tą słynną skandynawską serię Millennium, ale tutaj mamy też, no, oprócz gdzieś tam obserwowania Larysy, jej zmiany po tym, jak odeszła z policji i obecnie jeździ jako kierowca Ubera, to tu podejmuje się właśnie śledztwa, ale to śledztwo dokonuje przemiany w niej, ale też możemy obserwować cały proces taki psychologiczny i wpływu traum z dzieciństwa na nasze dorosłe życie. Tutaj świetnie jest ukazane, jak traumy z dzieciństwa mogą skutkować przemocą w życiu dorosłym. Jak traumy z dzieciństwa no, często tworzą, generują nam no, potworów, zbrodniarzy, że jest to taki efekt domina. Często mówi się w psychologii, że właśnie bestie są stworzone przez traumy i no, często niestety tak jest. Więc tutaj mamy właśnie szeroko poruszony i to chyba tak najbardziej mnie uderzyło, więc jeśli Was interesuje temat traum, szczególnie z dzieciństwa, ale też takich przemian, takiej psychologii zmiany, bym powiedziała, no to tutaj też Wrzenie, a dodatkowo bardzo interesująca zagadka kryminalna. Więc to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, jakie Wy czytaliście najlepsze kryminały w tym półroczu. Chociaż, czekajcie, czekajcie, jeszcze chciałabym Wam dać taką jedną wisienkę.
Coś, co może jeszcze jeden kryminał, a to w zasadzie są opowieści takie kryminalne. Jest to Sycylia, no, komisarza Montalbano, to jest seria, ale to są pomarańczki komisarza Montalbano. Są to opowiadania kryminalne, ale one zrobiły na mnie ogromne wrażenie. To jest taka, słuchajcie, świeżość w tym. Chodzi mi o konstrukcję, o słowa. I ja dosłownie no, pokochałam całym sercem właśnie komisarza za jego podejście do życia. Za to, jak też no, obserwuje, jak potrafi świetnie puentować obserwacje dotyczące społeczeństwa, ale też takie psychologiczne portrety. I no tutaj takie mamy. I szczególnie no, podoba mi się początek nawet sam, jak tutaj znaczy jak komisarz wybiera sobie książki do czytania. No dosłownie wypisz, wymaluj, ja. <laughs> Więc pokochaliśmy się tak z komisarzem od razu, więc też Wam polecam coś takiego innego, w takiej przystępnej, lekkiej formie, takie powieści kryminalne, też społeczne, z taką właśnie sycylijską nutą. Więc to tyle na dzisiaj. Piszcie w komentarzu, jakie Wasze były najlepsze kryminały i thrillery psychologiczne, co ciekawego przeczytaliście. No i do zobaczenia.